Czwartkowe późne popołudnie w tym samym miejscu w hali przy Widok 12 będziemy świadkami nieco innego kalibru emocji niż w niedzielny wieczór przy okazji meczu Ekstraligi Futsalu Kobiet. Jakiego widowiska w finale pomiędzy Rekordem a Constractem spodziewa się selekcjoner naszej reprezentacji?
No takiego godnego finału Pucharu Polski i tych dwóch marek, które się spotykają, zeszłorocznych finalistów Fogo Futsal Ekstraklasy, więc mam nadzieję na dużo emocji, dużo bramek i dwa bardzo fajne mecze. Ten pierwszy tu na Widoku i później ten w Lubawie również, żeby był emocjonujący i niech wygra lepszy.
A czy to spotkanie, ten dwumecz ma swojego faworyta?
Chyba nie, chyba te zespoły są tak mocne obydwa i to dyspozycja dnia będzie decydowała i myślę, że tych jednostek, a jest ich niemało w tych zespołach, więc 50 na 50.
No i wreszcie będzie okazja zobaczyć spore grono reprezentantów Polski jednego dnia w jednym miejscu.
No tak, z tego przede wszystkim się cieszę, że akurat w tych dwóch zespołach jest dużo reprezentantów i ten mecz będę oglądał z dużymi emocjami. Oczywiście staram się emocjonalnie nie związywać z żadnym z tych zespołów, bo i tu, i tu mam swoich zawodników, ulubieńców. Ale na pewno cieszę się, że jest taki mecz i że tych zawodników będę mógł widzieć na parkiecie. No szkoda trochę, że Mateusz nie gra za kartki, bo jednak to będzie jakaś strata dla Rekordu, ale mam nadzieję, że to będzie wspaniałe widowisko.
W obliczu ostatnich tygodni czy miesięcy w rozgrywkach Fogo Futsal Ekstraklasy rekordziści chyba nie są faworytami w starciu o Puchar Polski z Constractem.
No na pewno patrząc przez pryzmat tabeli ligowej, a ona jednak przy przestrzeni tych 30 kolejek daje pewien obraz, no to tak, no to ta strata do Lubawian, nie pamiętam teraz, 7-8 punktowa, więc rzeczywiście no, są wyżej notowani. Natomiast pamiętajmy, że puchar to jest pewna specyfika. My też trzeba na to zwrócić uwagę w tym sezonie, dobrze gramy finały, tak? Zaczęliśmy od Superpucharu, potem rzeczywiście takie mecze, kiedy się trzeba było spiąć w Lidze Mistrzów, też pokazaliśmy klasę. No myślę, że taki kluczowy mecz, nomen omen w pucharze, to był tutaj ten wygrany z Piastem Gliwice, więc jak jest taki moment, kiedy się musimy spiąć, no to drużyna to pokazuje, ja na to liczę, no nie tylko w tym Pucharze Polski, ale także w ogóle w fazie play-off.
Jakiego widowiska w dwumeczu o Puchar Polski spodziewa się przewodniczący Komisji Futsalu Polskiego Związku Piłki Nożnej? Mówię o rywalizacji Rekordu z Constractem.
No chyba nie będę oryginalny <laughs> i powiem, że na pewno świetnego widowiska. Dwie dobre drużyny, które doszły do finału. Fajnie też cieszę się bardzo, bo jedna i druga drużyna ma dużo Polaków w składzie, o co nam chodzi. Liczymy na pewno na dobre dwa mecze. Od lat, od kiedy formuła jest meczu i rewanżu, te finały świetnie wyglądają. Zawsze przy pełnych trybunach, przy dużych emocjach do końca. I liczę na to samo, że będzie 1 i 3 maja.
Pozostaje zatem zaprosić w pierwszomajowy Wieczór, późne popołudnie kibiców do hali Przywidok 12.
No zdecydowanie tak, no to są finały, tak, no żeby tutaj się dostać, trzeba było naprawdę sporo się nacharować. Spotkałem się dwie drużyny, które w zeszłym roku rywalizowały o Mistrzostwo Polski w finale play-off, teraz spotykają się w finale Pucharu Polski. Kapitalni zawodnicy, ja myślę, że tego nie trzeba promować, po prostu trzeba przyjść i zobaczyć.